Kolejnym etapem przed przystąpieniem do badania ergospirometrycznego jest wykonanie u zawodnika spirometrii, co pozwoli nam na ustalenie punktu odniesienia w zakresie parametrów oddechowych. Aby wykonać takie badanie, potrzebne jest nam kilka rzeczy. Po pierwsze, zawodnik, którym będzie <clears throat> Michał, następnie ustnik, tak zwany nosek, aby zamknąć część dróg oddechowych, czyli nos, oraz analizator gazów. Każdy zawodnik przed wykonaniem spirometrii powinien uzyskać należytą instrukcję, tak aby każdy pomiar był do siebie jak najbardziej zbliżony. Aby osiągnąć prawidłowy wynik, trzy pomiary powinny być do siebie maksymalnie zbliżone, z czego następnie wyciągamy średnią. Jak wykonać takie badanie? W trakcie zawodnik swobodnie sobie oddycha przez rzeczony ustnik. Następnie na komendę, po wyświetleniu się odpowiedniego komunikatu z naszego analizatora gazów, trzeba wziąć maksymalny wdech, a następnie maksymalny wydech, co za chwilę zaprezentujemy. System operacyjny jest tutaj nieskomplikowany, wręcz intuicyjny. Prowadzi użytkownika jak po sznurku, więc możemy przystąpić do rozpoczęcia badania. Dobrze. W tym momencie zalecamy zgodnie z komunikatem, aby zawodnik włożył ustnik do ust i swobodnie oddychał. W trakcie swobodnego oddychania widzimy, jak zmieniają się parametry na wykresie. Widać wdech, widać wydech oraz zmieniające się komunikaty. Teraz zalecamy całkowity, swobodny wydech. Wydychamy, wydychamy, wydychamy. Tak, jeszcze. I huk, który musi trwać co najmniej 6 sekund, tak aby pozbyć się całkowicie powietrza z dróg oddechowych. Po czym zawodnik wraca do swobodnego oddychania.
Okay. Po wykonaniu takiego jednego podejścia, które w tym przypadku było prawidłowe, zapis badania wygląda w następującej formie. Jest tutaj wykres spirometryczny, wskazujący nam fazę wdechową i wydechową, z którego możemy wyczytać objętość płuc oraz poszczególne parametry. Aby badanie było kompletne, takich prób muszą być co najmniej 3 o zbliżonych wartościach, tak jak wspominaliśmy wcześniej. Po wykonaniu spirometrii możemy przejść do wykonania próby wysiłkowej.